Chwała Bogu. To, o czym dzisiaj będę mówił, właściwie tutaj przed wieczerzą usłyszeliśmy bardzo dobry wstęp do tego, co dzisiaj, o czym ja dzisiaj będę mówił, dlatego że nasz brat tutaj przedstawił nam w bardzo klarowny zresztą sposób, w jakim stanie byliśmy jako ludzie, w jakim stanie jesteśmy jako grzesznicy przed Bogiem, w jakim my jesteśmy miejscu. I że Boże Słowo nam to obnaża i nie pozostawia nam złudzeń, bo nam się wydaje może czasami, że ludziom się może wydawać, że nie jest tak źle. Żyję dzisiaj, mogę oddychać, mogę korzystać z życia. Wydaje się, że wszystko jest w porządku. Ale Boże Słowo mówi, że, że tak nie jest. Jeśli nie pokutujemy i jeśli nie oddamy swojego życia w ręce Boga, to nie jest wszystko w porządku. Jesteśmy w bardzo y, niebezpiecznej sytuacji. Chcę dzisiaj właśnie o tym mówić, o tym, żeby nas skonfrontować. To jest takie przypomnienie o tym, właśnie y, o tej świadomości tego, co wydarzyło, co się dzieje i tego, co się wydarzy. Tego, co się wydarzy, co zapowiada Bóg. Co, za, y, co Bóg zapowiada w przyszłości, co Biblia o tym mówi, żebyśmy mieli tego świadomość. Chcę też mówić trochę o Kościele. O Kościele, dlatego że też nam to, o czym dzisiaj będę mówił, wskazuje na Kościół. Pokazuje nam właśnie, czym jest Kościół też. I słuchajcie, chcę, abyśmy przeczytali z Ewangelii Mateusza z rozdziału dwudziestego czwartego fragment. dwudziesty czwarty rozdział Ewangelia Mateusza. Ewangelia Mateusza, dwudziesty czwarty od dwudziestego siódmego wersetu. Od dwudziestego siódmego wersetu. I tu jest taki, takie, takie słowa napisane. Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach Noowych przed potopem jedli i pili, i żenili się, i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki. I nie spostrzegli się, że nastał potop i zmiótł wszystkich. Tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie na roli, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie mleć będą na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie znacie, bo nie wiecie, kiedy, którego dnia Pan wasz przyjdzie. A, a to zważcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której porze złodziej przyjdzie, czuwałby, nie pozwoliłby podkopać domu swego. Dlatego i wy bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie.
Takie słowa, które nas trochę stawiają do, do pozycji pionowej. Właśnie o to mi dzisiaj chodzi, żebyśmy przypomnieli sobie, że to jest przed nami, że to nie jest tak, że nigdy nie nadejdzie ten czas. Jezus mówi, że kiedyś pewne rzeczy się skończą i On wróci. On wróci i powtarza tutaj to trzy razy. Zobaczcie, czytamy o tym, kiedy będzie przyjście Syna Człowieczego, że takie będzie przyjście Syna Człowieczego, jakie? Niespodziewane. Ale będzie to przyjście, tylko ono będzie niespodziewane. Nikt nie wie, kiedy ono nastąpi, ale ono nastąpi kiedyś. I tu dalej czytamy, że właśnie o tej historii, którą dzisiaj chcę przytoczyć, o tej historii, która wydarzyła się za czasów Noego. I tutaj Jezus mówi, że podobnie będzie z Jego przyjściem. Podobne będą, można to przyrównać do tamtej historii. I możemy się z tego, czegoś z tej historii właśnie nauczyć. O tym, co będzie w czasach ostatecznych. O tym, że ludzie nie spostrzegli się, kiedy nastał potop. Ludzie się nie spostrzegli. Wydawało im się, że wszystko trwa tak jak do tej pory i będzie trwać. Tak? I zobaczcie, to jest tak właśnie Boże Słowo mówi, że tak samo będzie z przyjściem Jezusa i z końcem tych, tego świata. Albo z końcem pewnego etapu na tym świecie. Że podobnie będzie jak wtedy z potopem. I to mówi sam Pan Jezus, że dwóch będzie pracować, ale spośród tych dwóch tylko jeden będzie zabrany, a drugi pozostanie. Dwie będą mieliły na żarnach, jedna będzie wzięta, druga będzie pozostawiona. I wezwanie, bardzo ważne wezwanie, bądźcie gotowi, czuwajcie. Miejcie to na uwadze. Nie, niech wam się nie wydaje, że ten dzień nie nastąpi i możemy sobie robić do woli wszystko, co nam się podoba. Ludzie tak właśnie myślą. I Boże Słowo konfrontuje bardzo mocno ten świat, mówi, że tak nie będzie. Nie, niech wam się nie wydaje, że możecie robić wszystko, co wam się podoba i nie poniesiecie konsekwencji tego i nie skończy się kiedyś y, czas y, waszego życia, czas tego świata, y, żebyście się nie łudzili, że tak, że tak właśnie będzie, że nie ma konsekwencji i nie ma końca. I zobaczcie, pokazuje nam to ta historia o potopie. Bardzo ciekawą, ciekawą duchową lekcję. I możemy sobie zerknąć do tej historii. Nie będę jej całej czytał, ale możemy do niej wrócić. To jest na samym początku Biblii, to jest, to jest Księga Mojżeszowa, pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział siódmy.
Chciałem trochę właśnie wrócić do tej historii. Zobaczcie, to jest pierwsza księga, siódmy rozdział. Ale jeszcze zanim to szósty rozdział, bo tutaj jest też ciekawe słowo, do którego chcę tutaj chcę przytoczyć. To jest to, co też mówił Jarek o tym, co, co jest teraz, co, co z ludźmi się dzieje. Że trwają w grzechu, że trwają w odstępstwie, tak? Że tych grzechów, tych złych rzeczy w naszym życiu jest wiele. I zobaczcie, co wtedy, zanim przyszedł potop, też tak się działo. Zobaczcie, co wtedy mówi, powiedział Bóg. To jest szósty rozdział, zobaczcie, piąty werset. A gdy Pan widział, że wielka jest złość człowieka na ziemi i że wszelkie jego myśli oraz dążenia jego serca są ustawicznie złe. Zobaczcie, już kiedyś tak było, że Bóg spojrzał na ziemię i widział, że człowiek jest zepsuty, że jego myśli, serca i dążenia są złe i że jest wielka złość na ziemi. I zobaczcie, jakie słowa czytamy. Żałował Pan, że uczynił człowieka na ziemi. Bolał nad tym w swoim sercu. I rzekł Pan: zgładzę człowieka, którego stworzyłem z powierzchni ziemi, począwszy od człowieka aż do bydlęcia, aż do płazów ptactwa niebios, gdyż żałuję, że je uczyniłem. Ale Noe znalazł łaskę w oczach Pana. Dalej czytamy tą historię Noego, tak, któremu Bóg kazał wybudować arkę. I zobaczcie, jakie mogły być okoliczności tego, kiedy ten Noe budował arkę. Właśnie w tych czasach, tak jak Jezus mówi, ludzie żyli zwyczajnym życiem, tak? Żenili się, wydawali za mąż, jedli, pili, pracowali, bawili się. W tym wszystkim było bardzo wiele złości i grzechu. W tym wszystkim było bardzo dużo zepsucia. Zobaczcie, i oni żyli tak, jakby ich życie nie miało mieć końca. Nie spodziewali się, że kiedyś może nastąpić kres tego. Nie zwracali uwagi na Boga, ani nie pokutowali z tego, co czynili. I zobaczcie, w tym wszystkim był Noe, który w tym czasie zaczął budować arkę. Zobaczcie, on budował arkę i wszyscy, którzy to widzieli, musieli się go pytać, co ty, co to będzie, co ty robisz? I on musiał im tłumaczyć, że Bóg mu powiedział, aby wybudować taki statek. I oni się do tego musieli jakoś z tym skonfrontować. Możemy sobie tylko wyobrazić, jakie były reakcje na to. Jakie były reakcje na to, że Noe budował arkę. I zobaczcie, tam nie czytamy, że ludzie słuchając Noego pokutowali, tak? Że ludzie mówili, niech tam będzie miejsce dla mnie. Dobrze, że to robisz, tak? I wierzę, że Bóg ci to powiedział.
Ten nie czytamy tutaj takich słów, raczej czytamy, że nikt poza rodziną Noego nie wszedł do tej arki wtedy. I poza zwierzętami, które, które, które Bóg kazał mu zabrać ze sobą. Zobaczcie, więc ludzie mogli być obojętni, mogli wręcz niektórzy być może trakty, traktowali tego Noego jak, jak jakiegoś szaleńca. Jaki potop? Co ty mówisz? Co się wydarzy? O, o jakim Bogu ty mówisz? Co On ci powiedział? Po co ty to robisz? Gdzie tutaj budujesz w takim miejscu statek? Po co ty to robisz, tak? Nic takiego się nie stanie. Nic takiego nie zapowiada tego, że miałby być potop. Zobaczcie, wiele różnych reakcji mogło być w, na, właśnie na to, że Noe buduje tą arkę. I zobaczcie, ale Bóg powiedział, że tak się stanie. I Noe mu uwierzył. Noe wierzył. I zobaczcie, też jest takie dla nas, myślę, znaczące, że Noe postępował tak, jak Bóg mu powiedział. Że Noe nie poddawał w wątpliwość tego. To powinno nam dawać do zrozumienia, że jeśli Bóg coś mówi, to nie powinniśmy dyskutować, ani powątpiewać, ani e, po prostu poddawać tego w wątpliwość. Ale uczynić tak, jak On mówi. I Noe właśnie tak uczynił, dlatego jest też tutaj właśnie powiedziane, że Noe był mężem sprawiedliwym, nieskazitelnym wśród swojego pokolenia. Noe chodził z Bogiem. Już wtedy, zobaczcie. To jest świadectwo tego człowieka, o którym powiedziano, że pośród tego pokolenia, które wtedy żyło na ziemi, Noe chodził z Bogiem. Można powiedzieć, Noe chodził, Noe chodził za drogą Chrystusa, można powiedzieć. Noe chodził za Bogiem, za Chrystusem, chociaż go nie znał, Chrystusa, ale wiedział o Bogu i ufał Bogu. To wszystko, co Bóg mu powiedział, to Noe wykonał. Chociaż było to niedorzeczne, chociaż było to trudne, nic nie zapowiadało, żeby miało to sens w ogóle. I ludziom się pewnie wydawało podobnie. I właśnie takie ciekawe słowa o nim jeszcze czytamy. Zobaczcie, dwudziesty drugi werset, szósty rozdział. I uczynił Noe wszystko tak, jak mu rozkazał Bóg. Tak uczynił. Chciałbym, żeby o każdym z nas takie słowa kiedyś mogły paść, prawda? Że uczynił Krzysztof wszystko tak, jak mu powiedział Bóg. Jarek uczynił, Małgorzata, Ewa, Arek, Kasia, Monika, Agnieszka. Uczynił wszystko tak, jak do niego powiedział Bóg. Tak? Tak uczynił. I rzekł Pan do Noego, wejdź do arki, ty i cały dom twój, bo widziałem, że jesteś sprawiedliwy przede mną w tym pokoleniu. I później jest, czytamy o tym, co dalej miało być, kogo on miał tam wprowadzić, że swoją rodzinę, że te zwierzęta. I później czytamy o tym potopie, że on nastąpił. Tak jak Bóg powiedział, przyszedł ten potop I Bóg zgładził wszystkie istoty, które były na powierzchni ziemi. Tak czytamy w Biblii. dwudziesty trzeci werset. Począwszy od człowieka, aż do bydła, aż do płazów ptactwa niebios, to wszystko zostało zgładzone z ziemi. Pozostał tylko Noe i to, co było z nim w arce. I wiecie, to jest wszystko, to wydarzenie wskazuje nam na duchową rzeczywistość i mówi nam o zbawieniu właśnie. Mówi nam o zbawieniu i o tym, co kiedyś nastąpi. To jest pewien jakby taki znak, to co Bóg wtedy uczynił. Przyszedł też czas, że był koniec potopu i, Bu- i Noe i wszystkie, wszyscy i wszystko, co z nim było w tej arce, mogło wyjść na zewnątrz, tak? I żyć. Dalej Bóg zawarł przymierze z Noem i z jego rodziną. Dalej o tym czytamy. I słuchajcie, to nam wskazuje na zbawienie, na Chrystusa i na sąd Boży, który kiedyś się nad tym światem odbędzie. Tak samo jak za czasów Noego. Jedli, pili, żenili się, przyglądali się, jak Noe buduje arkę i mówi o Bogu. I słuchajcie, tak mnie dotknęła ta arka, to niby to wiemy, ale tak bardzo może do nas to dotrzeć ponownie, że arka to jest miejsce schronienia przed gniewem i sądem Bożym. To jest miejsce schronienia. Że jeśli tylko słyszysz o Bogu i o tym, że kiedyś przyjdzie koniec, to szukaj ucieczki przed tym końcem, przed zagładą. Szukaj ucieczki, szukaj miejsca schronienia. I Bóg dał takie miejsce schronienia. Bóg dał takie miejsce schronienia, bo kiedyś przyjdzie na tą ziemię sąd i kiedyś przyjdzie na tą ziemię koniec. I musimy mieć tą perspektywę zawsze przed swoimi oczami, że to nie jest tak, że wszystko będzie tak jak dzisiaj. I ludzie właśnie tak się łudzą, tak myślą sobie, zobaczcie. Jak tak patrzymy na ten świat, to tak jakby on w ogóle nie miał refleksji nad tym, że są pewne rzeczy, które należy uregulować przed Bogiem, że jest Bóg, że jest koniec, że Bóg pewne rzeczy mówi, że Bóg ostrzega i wzywa do czegoś ludzi. Mam wrażenie, jakby ludzi to w ogóle czas, czasami, zobaczcie, nie obchodziło, albo odwlekają to w czasie. A Bóg wzywa, zapowiada i uświadamia, że kiedyś przyjdzie koniec ich życia i przyjdzie koniec rzeczy na tym świecie, takie jakie one mają miejsce dzisiaj. I że jeśli dzisiaj głos Jego słyszysz, to wejdź do arki. Rozumiecie ten obraz? Wejdź do arki. Arka jest miejscem schronienia. Kościół jest miejscem schronienia. Chrystus jest miejscem schronienia. Wejdź do, w Chrystusa i schroń się, bo kiedyś będzie Bóg, kiedyś Bóg przyjdzie sądzić tą ziemię. I każdy, kto nie jest schroniony w Chrystusie, każdy, kto nie wszedł do arki, on i jego rodzina będzie zgładzony.
I nie ma złudzeń co, co ku temu. Zobaczcie, możemy o tym mówić ludziom. Jedni będą się śmiać, inni będą mówić, że to jest jakaś stara, przestarzała bajka, księga, której nie można ufać, że to tylko człowiek napisał, a jednak Jezus mówił o tym. Mówił też o swoim przyjściu. Mówili też o tym apostołowie. My możemy w to wierzyć, ludzie mogą w to wierzyć albo nie. Musimy dokonać wyboru, tak? Położyć na szali swoje życie. Czy decydujemy się? Wiemy, że wierzymy w to, tak? Ja mówię to po to, żeby nas utwierdzić w tym i pokazać nam perspektywę. Że to nie jest tak, że dzisiaj sobie żyjemy i nie ma znaczenia to, co robimy i w co wierzymy. To nie jest tak. I ludzie też muszą to wiedzieć, muszą się z tym skonfrontować. To jest Ewangelia. My musimy ludziom o tym mówić, że kiedyś przyjdzie ten potop. To już nie będzie tak jak wtedy, ale to będzie koniec, który Bóg przygotował i każdy, kto nie będzie w arce, kto nie będzie w Chrystusie, będzie yy, yy, potępiony i będzie, yy, będzie źle. Boże Słowo o tym mówi, że będzie źle i nie będzie można już tego cofnąć, nie będzie można się uratować. To jest straszne. Straszna perspektywa. I ktoś może mówić, że chrześcijanie właśnie straszą ludzi, tak? Kiedyś tak mówiono, ale to jest prawda. Taka jest prawda. I zobaczcie, jak, jak lekkomyślnie i nieświadomie ludzie dzisiaj żyją na tej ziemi. Tak samo żyli za czasów Noego. Tak samo żyli za czasów Noego. Zobaczcie, a Noe budował Kościół. A Noe budował Kościół. I mówił, że przyjdzie potop i, po, i wziął swoją rodzinę. Bóg kazał mu wziąć swoją rodzinę do arki, tak? Musimy zadbać o nasze rodziny i musimy głosić temu światu właśnie to poselstwo, że kiedyś przyjdzie ten potop, tylko to już nie będzie woda. Przyjdzie Boży sąd nad naszym życiem i nad tym światem. Jeśli nie będziemy schronieni w Chrystusie, to poginiemy. Poginiemy. Tak mówi Boże Słowo. Jezus mówi o swoim przyjściu. Ten symbol arki bardzo mi się też, bardzo jest obrazowy, tak? Zobaczcie też na Kościół, że Kościół jest taką arką też. To jest miejsce, do którego zapraszamy ludzi i mówimy: schrońcie się. Schrońcie się. Tutaj to jest miejsce, gdzie przebywa Bóg. To jest miejsce, gdzie Bóg przyprowadza ludzi, aby ich kształtować, błogosławić, zmieniać i doprowadzić, dopłynąć z nimi do celu, do końca, tak? I ochronić ich przed tym przyszłym gniewem Bożym, który wyleje się na ten świat z powodu grzechu. Z powodu tego, o czym mówił tutaj też nasz brat Jarek przed wieczerzą, z powodu tego wszystkiego, w czym tkwią dzisiaj ludzie i odwlekają, odwlekają konfrontację z prawdą, która jest zapisana w Biblii. Lub nie chcą w nią w ogóle wierzyć. Ale my głosimy i mówimy to, co Jezus powiedział. Upamiętajcie się i wierzcie Ewangelii.
A będziecie zbawieni. Tak, to jest cały czas to samo poselstwo. Dzisiaj wam to tylko przypominam, bo chcę wam powiedzieć, jakie jest znaczenie Kościoła też. Chcę powiedzieć, jakie jest znaczenie Kościoła, że Kościół jest tą arką. Bóg zawarł przymierze z nami i jesteśmy ukryci w najbardziej bezpiecznym miejscu w Chrystusie. I kiedy, słuchajcie, te symboliczne wody zaleją świat, my będziemy ponad. Bo Boże Słowo czytamy o tej arce też tak obrazowo, kiedy przyszła woda, arka została uniesiona w górę i była wysoko ponad ziemią. Czytamy to w tym fragmencie. To też jest takie niesamowicie obrazowe. Kiedy czytamy tutaj ten, tą historię o Noem, że kiedy przyszła woda, to tam czytamy, że arka została uniesiona w górę i była wysoko ponad poziomem ziemi. Tak samo będzie z Kościołem. Kiedy przyjdzie sąd Boży, Bóg będzie sądził świat, to Kościół zostanie uniesiony w górę i będzie ponad. Będzie ukryty w Chrystusie i nie będzie już sądzony tak, jak sądzony będzie ten świat, dlatego że my już zostaliśmy usprawiedliwieni. Nad nami już sąd się odbył. To jest niesamowite, to co Jarek powiedział, że my już stanęliśmy przed sądem. I już stanęliśmy przed sądem i zostaliśmy uznani za winnych, ale dostąpiliśmy ułaskawienia. I ten sąd, który przyjdzie na tą ziemię, już, już nas nie będzie dotyczył, dlatego że będziemy schowani w Chrystusie jako ci, którzy zostali ułaskawieni, a wszystko inne niestety zostanie y, dotknięte przez Boży gniew. Nie chciałbym być w tym miejscu wtedy, dlatego o ile czas <laughs> mamy jeszcze, to mówmy tym, którzy jeszcze nie są w arce, aby jak najszybciej weszli do niej. To wezwanie ze Starego Testamentu, pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział siódmy. Wejdź do arki, ty i twój dom. Wejdź do arki. Mów innym, aby weszli do arki, dopóki jeszcze jest czas. Bo kiedyś to wszystko się skończy. I abyśmy wtedy nie byli poza arką. Wyobraźcie sobie ludzi, którzy znaleźli się poza arką w tym momencie, kiedy ziemię zalała woda. Nie mieli szans na przeżycie. Dlatego zwiastujmy Ewangelię, cieszmy się z tego, że Bóg nam okazał łaskę w Chrystusie i pamiętajmy, że czasy ostateczne są już dziś. One są już teraz. I to ta Ewangelia tym bardziej nabiera teraz znaczenia. Ratuj się, ratuj siebie i swój dom, dopóki jeszcze jest czas. Amen.